Dziś jest dzień Maryi, uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Przypominamy sobie to wydarzenie w pierwszej różańcowej tajemnicy. To jest uroczystość powołania Maryi, uroczystość jej zgody na dar powołania. Każdy z nas ma swoje własne powołanie w życiu. Na różnych drogach mamy jak Maryja być dla Boga, wracać, gdy pobłądzimy. Dni Wielkiego Postu to znakomita okazja, by z różańcem w ręku odnowić naszą bliską więź z Bogiem. Maryja pomaga nam na tej drodze. Pomaga nam tym, jak sama żyje, tym, jak rozmawia z Bogiem, tym, jak jest cała dla Jezusa. My mamy to niezwykłe zadanie, by życiem, czynem, a nie tylko deklaracjami mówić, że oto ja Twój sługa, oto ja Twoja służebnica, Panie. Posłuchajmy wiersza Paula Claudela, wielkiego francuskiego konwertyty, który tak zwraca się do Maryi. Jest akurat południe, kościół otwarty, więc wejdę, o Matko Jezusowa. Nie przychodzę się modlić, ani daru dla Ciebie w zanadrzu nie chowam. Przychodzę tylko, o Matko, spojrzeć w Twoje oblicze, spojrzeć, zapłakać ze szczęścia i nie wiedzieć o niczym. Tylko o tym, że jestem Twoim dzieckiem i o tym, że Ty jesteś ze mną. Przez chwilę, gdy świat w południe przycicha, jakby się zdrzemnął, nic nie mówić, a tylko przyglądać się Twojej twarzy. Pozwolić sercu śpiewać i szeptać w swojej własnej gwarze. Chcę być z Tobą, Maryjo, razem z Tobą w milczeniu. Pamiętajmy o Maryi w zwiastowaniu, która chce być dla Boga. Jest bezkompromisowa i to jej wystarcza, że jest dla Boga i z Nim. A ja, czy moim życiem i służbą chcę być dla Boga?
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.